Już w studio kolejnego gościa, dr Barbara Fedyszak-Radziejowska, socjolog.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Bardzo dziękuję, że pani znalazła dla nas czas. Czas jest gorący, ostatnie godziny kampanii. Jak pani ocenia to, co się dzieje w Polsce?
Znaczy ja, jeśli można, to chciałam zwrócić uwagę na pewne dziwne wydarzenia w ostatnich dniach kampanii. Pierwsze dziwne wydarzenie <clears throat> wiąże się z tym, że udało się właściwie bez większych protestów odwołać wczorajszy program Bliżej, a może nawet zlikwidować program Bliżej. I zrobiono to dziwnym zbiegiem okoliczności w ramach symetrii, za takie symetrii wobec wydarzenia, w którym no, ktoś podszywający się pod Kingę Dudę, tak, dokonał takich wpisów, które można było wyszydzić i wyśmiać, a potem urządzić spektakl przepraszający na 15 sposobów. I proszę zwrócić uwagę, że to te przeprosiny oficjalne, w których symetrycznie powiedziano, że tak, no co prawda tu był błąd w programie Tomasza Lisa, no ale jednak przeprosił i ja...
Ale zawieszamy program Jana Pospieszalskiego.
Nie, nie, to jest głębsze, przepraszam. Ja chcę zwrócić uwagę, że może być między tym związek przyczynowo-skutkowy, a nie tylko proste współwystępowanie. Bo zakładamy oczywiście, że był to błąd, pomylił się Tomasz Lis i tak dalej.
Ja nie zakładam, że to był błąd. Ja uważam, że to było wyrachowane.
A ja zakładam, nie zakładam, tylko zwracam uwagę, że może być dziwnym zbiegiem okoliczności, bo to jednak było ważne po debacie TVN-u. Być może spodziewano się, że debatę czwartkową Bronisław Komorowski wygra. I po co potem jeszcze program Bliżej, który wieczorem by skomentował, tak poszłaby narracja, że niekoniecznie wygrał. Otóż ja to nazywam dziwnym zbiegiem okoliczności, ale bardzo dobrze przygotowanym.
To prawda.
I to może być przygotowane, znaczy powiedziałabym, ta moja odwaga w formułowaniu tej tezy o dziwnych zbiegach okoliczności zbudowana jest na taśmie, którą mogliśmy wysłuchać, a którą dzięki jakimś przyzwoitym ludziom przed wyborami możemy jakby poznać. Mianowicie wynika z tej taśmy, że co prawda jest to całkowicie zdementowane i pan szef CBA Paweł Wojtanik absolutnie nie powiedział, rzecznik też potwierdził, że nie powiedział i w ogóle jest mowy, nic takiego się w sprawie Budki nie wydarzyło, ale ja tam słyszałam coś takiego, co sprawia, że przyszło mi do głowy, że mogą być dziwne zbiegi okoliczności.
Nigdy tego nie powiedział. A Bartłomiej Sienkiewicz w ogóle nawet nie pomyślał, żeby spalić jakąś budkę.
I teraz, jeśli można, drugi dziwny zbieg okoliczności. <clears throat> Otóż ta czwartkowa debata, poza wszystkim innym, co już zostało opowiedziane i poza tymi wpadkami, ja nie ukrywam, że moim zdaniem chyba dwie są takie najbardziej charakterystyczne, ale nie będę o nich teraz mówiła. To znaczy to, co pan prezydent Komorowski powiedział o profesorze Szczerskim, a o Szczerskim, bo nie użył chyba słowa profesor. No i ta druga o tych gwiazdach, ale nieważne. Ważne jest to, że ta debata odbyła się w TVN-ie.
Czyli poza tymi widzami, którzy oglądali i w TVP Info, i w TVN-ie, i w ogóle oglądają także telewizję Republika, ta debata trafiła do najbardziej wiernego Platformie elektoratu. To jest bardzo możliwe, że ludzie, którzy obejrzeli tą debatę, nawet nie widzieli wcześniejszej i właściwie o Andrzeju Dudzie wcześniej mogli nic nie wiedzieć. I proszę zwrócić uwagę, że ta debata z Andrzejem Dudą, który był spokojny, opanowany, nie dał się sprowokować, on absolutnie zaprzeczył wszystkim stereotypom o PiSie jako mateczniku nienawiści, z którego może wyjść tylko nienawistnik, szaleniec, tak frustrat i tak dalej. A równocześnie w tej debacie agresywnym, zaczepiającym, powiedziałabym niemiłym, był prezydent Komorowski. Dysonans poznawczy wśród widzów TVN-u musiał być bardzo poważny, ponieważ to do nich nagle trafił komunikat, a jeśli ten stereotyp o pisowcach, tak, jest fałszywy. I teraz ja mówię o dziwnych zbiegach okoliczności. Co mamy dzisiaj? Ano mamy napaści na pana prezydenta Komorowskiego. Dziwnym zbiegiem okoliczności w ostatnich godzinach w tym samym TVN-ie prawdopodobnie ci biedni, zagubieni z dysonansem poznawczym widzowie oglądają nienawiść.
W ostatnich godzinach kampanii. Bez przerwy. To jest po prostu zapętlone.
I pan prezydent nie ma cienia wątpliwości, że ten wybuch nienawiści to on właśnie przeżył tak naprawdę głęboko. To straszne, co go spotkało i to w ogóle nigdy nikogo... Już nie mówię, że...
Pomoże mu to odrobić trochę strat?
Znaczy ja myślę, że to wszystko jest dla tych wyborców TVN-owskich, którzy moim zdaniem jednak przeżyli pewien szok, oglądając debaty człowieka z wielką klasą, spokojem, dobrze wychowanego, ale w takim rozumieniu trzymającego standardy zachowań, no, człowieka z klasą, tak?
My mamy sondę. Prosimy naszych widzów o odpowiedź na pytanie, czy wygrana Andrzeja Dudy w wyborach pomoże pojednać Polaków. Ja przypomnę, że jeżeli Państwo uważają, że tak, że wygrana Andrzeja Dudy pomoże nas pojednać, to trzeba wysłać SMS-a o treści 1 na numer 72075. Jeżeli uważają Państwo, że nie, że ten podział jest wykopany tak głęboko, że nawet zwycięstwo Andrzeja Dudy w tym nie pomoże i jego prezydentura nie pomoże pojednać Polaków, to proszę o SMS-a o treści 2. No, na numer telefonu 72075. Koszt tego SMS-a razem z VAT-em to jest 2,46 zł. Wyniki sondy podamy pod koniec programu. Czy Andrzej Duda pomoże pojednać Polaków?
Znaczy ja myślę, wracając do tej debaty w TVN-ie, bo to było tam bardzo wyraziste.
Że gdyby to pytanie postawić inaczej, czy wygrana Bronisława Komorowskiego pomoże pojednać Polaków? Debata pokazała, że na pewno nie. Znaczy, jeżeli w ogóle istnieje możliwość powrotu do normalności, to znaczy różnice poglądów, tak, krytycyzm wzajemny, tak, różnice programowe, tak, rywalizacja o władzę, tak, ale bez nienawiści i pogardy, tak? Jeżeli taką normalność udałoby się w Polsce przywrócić, to ci, którzy widzieli tą debatę czwartkową, moim zdaniem nie powinni mieć cienia wątpliwości, że jeżeli w ogóle to jest możliwe, to po wygranej Andrzeja Dudy, ale nie po wygranej Bronisława Komorowskiego. Jeśli pani pozwoli, pani redaktor, ja powiem dwa zdania, bo ja jednak byłam zaskoczona tym absurdem, nie wiedząc, że to było political fiction czy science fiction, tak? Ta historia o państwie wyznaniowym, kiedy Bronisław Komorowski cytował Krzysztofa Szczerskiego, dlatego że ja sobie uświadomiłam, że on i jego doradcy nie mają pojęcia, kim jest profesor Krzysztof Szczerski, co napisał, jakie książki wydał, jakie artykuły publikuje. Znaczy oni nie tylko nie wiedzą, ile Polacy zarabiają, tak? Ani nie wiedzą, z jakimi problemami się borykają, ale tak dalece lekceważą opozycję i tak dalece lekceważą ludzi o odmiennych poglądach, że nie wiedzą, że człowiek, który no, ma pozycję także, ma pozycję w nauce, w świecie naukowym, ma dorobek, nie mógłby napisać tego typu zdań.
Jak żyją, tak. W świecie naukowym.
Bo jednak to była wpadka horrendalna. Pan profesor Szczerski sobie tak żartował, prawda, że to właściwie, no ale powiedzmy to wprost. To znaczy, że nie mają pojęcia zupełnie o tym, kim są ludzie, powiedziałabym o odmiennych niż oni poglądach.
Ale to
To niezwykła jest. Kto pychą <laughs> wojuje, od pychy ginie, tak bym powiedziała. Aż się prosi.
jest chyba też stała metoda takiego przyprawiania gęby, bo przecież takie przepoczwarzanie polityków opozycji w jakieś takie postaci, które mają być czymś okropnym, czymś, no to przerabiamy od ponad 25 lat. Antoni Macierewicz, Jarosław Kaczyński. Przecież to były kreacje czarnych charakterów, czarnych postaci.
Tak, ale to jest Janusz Kurtyka niszczony jako pierwszy.
Ten drobiazg, Janusz Kurtyka, ten drobiazg z profesorem Szczerskim, to jest drobiazg na tle tego, co się działo przez całe lata.
Nie, przepraszam, ponieważ tam to przynosiło im sukcesy i dawało władzę i używali to instrumentalnie i skutecznie. Natomiast to była wpadka w debacie, która pomoże przegrać. Więc ja zwracam uwagę, że to był błąd. I dlatego powiedziałam, że kto pychą
Ale w tym błędzie prezydent trwa. Dzisiaj o panu Szczerskim mówił ze 3 razy na 3 kolejnych spotkaniach.
nie ma wyjścia. Od jutra jest cisza wyborcza, więc nie może się przyznać do błędu. Ale Przed chwilą mówiliście Państwo z panem posłem o mediach społecznościowych. Bardzo ważny wyborca, który funkcjonuje poza tym oficjalnym przekazem, który ma podtrzymywać ten absurd, który w tej debacie się zdarzył prezydentowi Komorowskiemu, on już wie, że to był błąd. No, tak, no, bo to już wiadomo.
Tak pani sądzi?
Tak, no, pan profesor Szczerski to wyjaśnił, więc wydaje mi się...
Ale bez względu na wyjaśnienia pan prezydent powtarza to samo. A ludzie tego słuchają. Nie słuchają wyjaśnień Szczerskiego i to ma działać. Może to nie jest błąd.
No nie, to jest, nie, to znaczy to, że to nie jest, no nie, to, że pan prezydent Komorowski nie może w tej chwili przyznać, że się pomylił, to jest oczywiste, ponieważ on podtrzymuje poparcie swojego elektoratu, który nie szuka, ale nie zdobywa nowych, bo ci, którzy się zastanawiają, sprawdzają w internecie, tak?
Wróćmy do Andrzeja Dudy i do zdjęć z Bełchatowa. Ja bym poprosiła, żeby pokazać to, co się działo dzisiaj na wiecu Andrzeja Dudy w Bełchatowie. Tam były tłumy. Okazało się, że ludzie w takim no nie największym miasteczku, jakim jest Bełchatów, przychodzą tłumnie na spotkanie z kandydatem na prezydenta. Tak przez całą kampanię nie było. Tak się zrobiło w ostatnich, nie wiem, pewnie kilku tygodniach. Ale co się dzieje w Polsce?
<laughs> No nie, ja bym powiedziała, że to pytanie jest tak zadane, że nie damy rady na nie odpowiedzieć. Natomiast ja mam wrażenie...
A dlaczego? Bo ja nawiązuję do tego, co powiedział Jarek Sellin, że on ma takie poczucie przy tych spotkaniach z ludźmi, że to jest rok 89, że to jest coś podobnego do tego nastroju zmiany, który było w 89 roku.
A tak, to nie mam cienia, to nie mam cienia wątpliwości, ale...
Ja o to panią pytam.
No więc ja nie powiem, co dzieje się w Polsce, ale powiem, że są dwie okoliczności. Po pierwsze, Andrzej Duda okazał się być znakomitym kandydatem na urząd prezydenta i w gruncie rzeczy przez całą tą zabawę w kampanię, w te wszystkie spoty, proszę zwrócić uwagę, że właściwie tym razem spoty i plakaty w ogóle nic nie znaczą, billboardy w ogóle nic nie znaczą. Są pierwsze wybory, w których przebiły się postaci kandydujące, czyli tak naprawdę poznawaliśmy tych dwóch kandydujących panów i okazało się, że ten młodszy, że ten przeznaczony na pożarcie, tak, jest znakomity i że z dnia na dzień okazuje się bardziej wiarygodny, bardziej kompetentny, z całą pewnością otwierający się na ludzi także o odmiennych poglądach. Niezwykle opanowany, bo przecież też atakowany, z wielkim,
Z żelaznymi nerwami.
ale także z takim bardzo przekonującym, bo to nie było sztuczne, tak, takim poczuciem wewnętrznej pewności, nie obrazisz mnie, nie obrazicie mnie, tak? Bo ja wiem dlaczego i po co startuję w tych wyborach. Ja naprawdę mam pewien pomysł na Polskę, We wszystkich wymiarach. I ja mam nie tylko ochotę, ale czuję, że jestem w stanie ten pomysł zrealizować. I to docierało do ludzi. W tym sensie, powiedziałabym, 89 rok i czerwiec, docierało do ludzi, że być może niewiele, te 35%, tak?
No ale mamy cały czas zdjęcia, pokazujemy, jaki to jest tłum na dużym placu w Bełchatowie.
Demokracja nie... Ponieważ oprócz tego, że zobaczyli człowieka, któremu można zaufać, który wydaje się bardzo wiarygodny, kompetentny i <laughs> bardzo sympatyczny, to odkryli, że mają możliwość to zrobić. Znaczy, to jest sytuacja, w której ludzie uwierzyli, że mogą dokonać zmiany. I to jest ta Polska, jeśli pani chce wiedzieć, bo gdyby to...
To jest to coś nowego, bo wcześniej Polacy nie mieli wielkiej wiary.
Nie. Bo jeśli kandydaci nie wydawali im się taką gwarancją zmiany, żeby warto było dokonać takiego poruszenia.
Mhm.
Znaczy, pomijam 2007 rok, kiedy młodzi zostali, prawda, wygonieni z domu, żeby <laughs> ratować Polskę.
Tak.
Bo w 2005 roku, moim zdaniem, kampania była prawdziwa, debata Lecha Kaczyńskiego i Donalda Tuska była prawdziwa i to był taki moment, w którym ja na przykład przez jakiś czas myślałam, że naprawdę tworzą się wreszcie dwie formacje, które będą partnersko ze sobą rywalizować bez całej postkomunistycznej, że tak powiem, takiej otoczki, korzeni, tak.
Mhm. Tak, wszyscy mieliśmy złudzenia w pewnym momencie.
No znaczy, ja bym powiedziała, że miałam nadzieję, że te dwie formacje będą ze sobą rywalizować. Nie sądziłam, że ta druga, która wtedy przegrała w 2005 roku, no jednak jest zbyt zakorzeniona w PRL-u mentalnie, powiedzmy to tak uprzejmie na razie, tak? Że będzie odtwarzała dominację i monopol władzy przez niszczenie, tak, tej drugiej formacji i to z użyciem, no bardzo powiedziałabym, różnych technik z obrażaniem wyborców włącznie. Więc ja bym powiedziała, że ale ta atmosfera takiego podmiotowego widzenia siebie jako obywatela i wyborcy, tak, że możemy coś zmienić i wybrać. W 2005 roku też była. Proszę pamiętać, że to było po aferze, tak? Wydawało się, że stabilizujemy demokrację w Polsce i że debata Lecha Kaczyńskiego i Donalda Tuska no była jednak ważna i myśmy poznali ludzi.
Tak, po aferze Rywina.
Ten wybór był znowu dokonany wedle tego, co wiemy o ludziach. I zgodzę się, że można też powiedzieć, że w 1989 roku, nawet w tej bardzo znikomej 35% możliwości wyboru demokratycznego, Polacy poczuli, że coś mogą zrobić i zrobili. Mam wrażenie, że dzisiaj uwierzyli, że znaczy zostali przekonani, bo przepraszam, to jest lepsze słowo, zostali przekonani przez Andrzeja Dudę, Że mogą w tej chwili wpłynąć na zmianę sytuacji w Polsce.
Jest pani przekonana o zwycięstwie Andrzeja Dudy?
Znaczy, ja bardzo przepraszam, ale jakby od początku. Także wtedy, kiedy zdarzało się, że do mnie dzwonili nawet bardzo znani dziennikarze z pytaniem, no jak można było zgłosić Andrzeja Dudę, przecież on jest, jak to mówiono wtedy, nierozpoznawalny, tak? Nierozpoznawalny. No tak, ale ja na to mówiłam, ale ja mniej więcej wiem, że ze szkoły Lecha Kaczyńskiego on pod koniec kadencji bardzo dobry stworzył zespół. Bardzo, znaczy to nie było od razu. On miał talent do ludzi, potrafił rezygnować, dobierać. Udało mu się stworzyć.
Musimy pomału kończyć. Lech Kaczyński stworzył zespół państwowców. Andrzej Duda jest jego wychowankiem.
Tak, i wydaje mi się, że ma bardzo głębokie poczucie misji dokończenia tego, co Lech Kaczyński zaczął.
I jest w tym autentyczny.
I myślę, że Polacy to też zauważyli.
Bardzo pani dziękuję. Doktor Barbara Fedyszak-Radziejowska, socjolog, podsumowała.
Dziękuję. 56 do 44 było już takie typowanie?
Aż takie nie. 56 do 44 nie.
A ja się zastanawiałam, czy 58.
56 do 406.
No to 56 do 44. A jaka nagroda, a jaka jest nagroda dla zwycięzcy tych typowań?
Bardzo dobrze, powyżej 10%. Pół godziny wywiadów w telewizji Republika.
A ja myślałam o nagrodzie, nie o karze.
<laughs> Bardzo pani dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
I zapraszamy na wybory. Oczywiście trzeba iść na wybory, głosować, to wiadomo.
To jest absolutnie konieczne.